Co tutaj się stanęło, że nagle mam V I P a na jeden dzień? Tak szczerze nawet nie wiem. I w sumie dzięki Wielka Fanka za to, że napisałeś mi właśnie, że w ogóle mam V I P a, bo nawet o tym nie, nie widziałem. Wszedłem sobie randomowo na gierkę, a tutaj nagle taka sytuacja, że V I P a mam, <laughs> hehe. Dobra, Sigma, ale okej, sytuacja wygląda następująco, widzę, że siemaneczko, oczywiście jestem Fikusek, a dzisiaj chciałem wam przedstawić ciekawy oto materiał. Nigdy nie widziałem na w ogóle scenie BlockStarPlanet takiego filmu, więc pomyślałem sobie, że ej, nie głupie, żeby coś takiego nagrać. I tak, zagrałem parkour, okej, nie jest to nic nowego, domyślam się, ale tak. Kiedyś kilka youtuberów, jakieś tam, nie wiem, ludzi robiło jakieś tam filmy typu zginę, śpiewam piosenkę, nawet nie wiem, kto to nagrywał, chyba Marbob i tam ktoś jeszcze, nie wiem nawet. Ale tak mi się wydaje, że Marbob, a może nie? Nie wiem, dobra, wiem tyle, że zrobię coś podobnego co te osoby, tylko że innego. I teraz jak innego? Ponieważ jak zginę, będę grał na gitarze. Nie. Nawet nie wiem, czy to jest słychać. Tak jest. Nie wiem, czy to... O, uj. Uderzyłem gitarą w stół. Nie wiem, czy to w ogóle będzie słychać, nie wiem, czy ten film w ogóle wypali, nie mam żadnego pojęcia, jeżeli nie, to przepraszam. Pomysł miałem taki, więc postanowiłem, że sobie go nagram. I nagram. <laughs> Dobra, lol, lol surprise. No nieźle, dobra, no nieźle, no. Się zaczyna dobrze. Biegamy po mapie lol. Ciekawe, czy jest lol. W ogóle na tej mapie się zginąć nie da i wiem tyle, że widzę już metę. Jej, piękny czerwony kolorek, jak moje ściany w pokoju. Ale dobra, biegnijmy. Ogólnie chciałem skina stworzyć, ale takowego skina nie mogę zrobić. W sumie mogę wam pokazać. Um, jednak mogę. Wpisując boy, nagle mi boje wyskakują, bo jeszcze przed chwilą nie dało się w ogóle nic znaleźć. Ech, czy ta gra nie jest cudna? I dobra, mam takiego skina. Pyk. Okej, zróbmy jakieś nogi fajne. Mogą być w sumie te, bo dawno ich nie używałem. Damy sobie na tu białe, a może na czarne? No w sensie na białe po prostu. Czekajcie, ten motyw tam z czarnym mi się podobał. Dostałem V I P a na dzień za darmo. <laughs> Dobra, pyk. I lecimy. W ogóle z jakiej paki ja to dostałem? Nie mam żadnego pojęcia. Ale dobra, lecimy dalej. Parkour, ponieważ trzeba dokończyć odcineczek. Czekajcie, bo ja w ogóle totalnie nic nie słyszę. Słuchawki mam tak ściszone, że tak jak mówię, no nie ma nic słychać. Yeah. Tak szczerze, zginiesz równocznie grasz na gitarze, to nie wiem, kiedy będzie kolejna gra na gitarze. I tak jak mówię, nie wiem, czy mój mikrofon w ogóle będzie to wyłapywał. Chciałem sobie kupić lepszy mikrofon, ale z drugiej strony nawet nie wiem, czy on by też wyłapywał takie głosy jak głos gitary, nie? Bo to w sumie ciężko wyłapać takie mm, szarpnięcia strun, skoro Są to takie niskie częstotliwości, nie? Czy to tam wysokie, nie wiem w sumie w jaką stronę to idzie, ale no <laughs> jest to dosyć ciężkie dla mikrofonów, więc o kurka, się zapatrzyłem. Jak coś ja nie robię tego specjalnie. Brałem sobie łyka kawy i kurka. <laughs> I tak wyszło, że postanowiłem, że popłynę leciutko w lawie. Te stópki, które dawno nie miałem tych butów, musiały się trochę usmażyć. Dobra, tutaj ciężko było w ogóle do tego doskoczyć. Się okaże, że jednak może faktycznie uda mi się przegrać. No i będę w dupę. Dobra, ale tak, tutaj hop, tutaj hop. I elegancko. Dobra, mamy metę, więc na gitarce grać nie będę musiał. No, <laughs> nie wiem, czy to jest dla was słyszalne. No dobra, pyk. Meta. Czy to był rekord dnia, czy mi się wydawało? <clears throat> um, o. Ładna mapa. Podoba mi się. Do jakiej klasy chodzicie, tam było pytanie. No spoko. Mm, ładna mapa, tak jak mówię. Kurka, aż mnie korci, żeby właśnie również sobie jakąś swoją mapę stworzyć. O kurka, tutaj może coś mi się uda zginąć. Bo jak sami widzicie, w formie nie jestem jakiejś. Dobra. Udało się przejść, udało. Dobra, hopsa. Hopsa, sa. <laughs> Nie wiem, co ja gadam. Yy, fioletowy kluczyk. Ech, skąd ja mam go znaleźć? Dobra, ładna mapa, ale trochę niezrozumiała dla mnie, skąd ten kluczyk znaleźć, więc żeby nie było, bym z niej wyszedł, ale żebym wyszedł, to muszę chyba skoczyć tutaj. No i teraz pora grać na gitarze. Nic chyba nie ma słychać. A tą gitarę mam pod nosem, no. Nie pytajcie się, skąd mam gitarę, okej? Ale czemu też jej nie ma słychać? Czekaj, może jakaś struna? <laughs> Nie wiem, czy to w ogóle było słychać, ale dobra. <laughs> Gra na gitarze w BlockStarPlanet. Dobra, zmiana mapy. <coughs> Okej, cyborg. Dam ci lajka. W ogóle powiem tak, ta mapa już mniej mi się podoba, <clears throat> ale żeby nie było, trzeba ją zagrać. Jeśli mówię, że mniej mi się podoba, ale nie jest też zła. Dobra, nie będę tak cheatował, tak to nazwę cheatował. Tak, od kiedy mówimy, że ktoś cheatuje poprzez to, że po prostu dotyka on Właśnie tego leczniczego bloku. <laughs> Nie wiem, to już jest abstrakcja. To w ogóle niefajna sytuacja ostatnio miała miejsce. BlockStarPlanet, jeżeli chodzi o cheaterów. W sensie, no nie było to cheatowanie, tylko bardziej nabijanie lajków, ale no, nie, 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 nie za fajna sytuacja. Chciałem o tym film nagrać, ale nie wiem. Nie nagrywam chyba. W sensie, kurka, no lubiłem takie materiały właśnie, w których były bardziej informacje podawane niż sam gameplay, jak na przykład teraz parkour, rekord dnia znowu robię, ej, ładnie mi idzie. No ale ten, Tower of the Forest, uuu, fajnie wygląda, tylko no jak sobie widzicie, ledwo co się wczytuje to. Okej, powiem wam tak, ciekawie to tu wygląda, ale co tu się dzieje, nie mam pojęcia. Czy będę mógł wskoczyć tak na taki... No nie. No nie będę mógł, nie wiem. Zaczyna się obrzydliwie słabo. Ta mapa. Tak dosłownie. Dobra, no chyba będę musiał tu pójść, no ale... Nie wiem, nie skumałem trochę może na początek i temu... No dobra, lećmy dalej. Pyk, pyk. Tower of the Forest. Nie jakieś mapy, mapy, w sensie na jakieś te by można było tu postawić. Żeby człowiek wiedział, gdzie iść, jakieś strzałki, wiecie o co chodzi. To kosztuje chyba tam dziesięć koła. Prawie mi się gitara wypadła. Chciałem troszeczkę niegrzeczniejsze słowo powiedzieć, ale wiecie o co chodzi. Fikus gra na gitarze. Jeżeli w ogóle byście chcieli więcej takich materiałów, to możecie napisać śmiało w komentarzu. <clears throat> Bo w sumie czemu by nie. Tower of the Forest. Pyk, pyk, pyk. Ach! Ledwo co tam doskoczyłem. No właśnie, jak tu się nie doskoczy, to się przegrywa, można powiedzieć, co nie? Dobra, chyba teraz następnym krokiem jest pójście po prostu do tego towera. Co trochę mi zajęło. Dobra, lecimy. To akurat fajnie odrobnione, gdzie pójść. Po prostu inny kolorek dany, ale takie czytelne. Fajna mapka, ale no... Może być ciężko, co nie? Choć wydaje mi się, że jakieś mega łatwe mi wydropiło. Czekaj, gdzie ja mam iść? Gdzie ja muszę iść teraz? Czekajcie, no muszę jakoś tu na dwór. No nie, dobra. Odpadam, przegrywam. Za to, że przegrałem, bo się poddałem, to trzeba zagrać na gitarze. Halo, to jest w ogóle słychalne. To by było na tyle. Siema. <laughs>